Wiosna, chociaż troszkę nas nie rozpieszcza, bo dzisiaj znowu zimno, to zawsze okazja do tego, aby zorganizować jakąś imprezę, żeby mieć okazję do rozrywki, do zabawienia się. I o to dba Rzeszowski Dom Kultury. Zawsze o tej porze roku mnóstwo imprez, mnóstwo atrakcji, mnóstwo propozycji tej placówki. Nie możemy tego nie zauważyć, dlatego dziś w studiu rzecznik tejże placówki, Daniel Czarnota. Witam cię, Danielu, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rzeczywiście przed tobą mnóstwo różnych kartek, którymi będziesz się musiał posiłkować, bo tam są, jak to się mówi popularnie, daty, fakty, nazwiska, <laughs> prawda? Czyli wszystko wiadomo, trzeba wiedzieć, jakie wydarzenia, kiedy, o której będą miały miejsce.
Na wstępie powiem, że tak jak już zostało tutaj wspomniane, ta pogoda, pogoda nie dopieszcza w żadnym, w żaden sposób, jeżeli chodzi o maj. Jesteśmy jako Rzeszowski Dom Kultury przyzwyczajeni, że jest to moment, gdy wychodzimy z naszych budynków, naszych obiektów właśnie na teren y, imprez plenerowych, więc y, pogoda oczywiście nie współpracuje pod tym względem, choć my y, pracujemy tak jak zawsze, y, staramy się zaproponować jak najwięcej wydarzeń podczas każdego weekendu. I podczas tego nadchodzącego weekendu aż osiem wydarzeń na ośmiu rzeszowskich osiedlach. Dla każdego myślę coś miłego.
Czyli trzeba po prostu założyć ciepły sweter, pelerynę przeciwdeszczową i wszystko da się połączyć.
Spośród tych ośmiu wydarzeń oczywiście najważniejszym będzie nowa impreza pod tytułem Energy Fitness Fest, ale zanim przejdę do tej nowej propozycji, myślę, że warto wspomnieć o tym, że wkraczamy, jak wspomniałem, na rzesz- rzeszowskie plenery, w tym wypadku Dni Osiedli, bardzo lubiane przez mieszkańców pikniki o charakterze rodzinnym, rozrywkowym. Podczas tego weekendu w sobotę dwudziestego czwartego maja taka impreza zostanie zorganizowana na osiedlu Zalesie oraz osiedlu Krakowska Południe, więc dwa pierwsze dni osiedli, które w, tym, w ten weekend będziemy mogli w nich uczestniczyć. Liczymy na to, że jednak ta pogoda w jakiś sposób dopisze. To nie wszystko, nie, nie tylko Dni Osiedli, także inne imprezy o charakterze piknikowym. dwudziestego czwartego maja, czyli także w sobotę na osiedlu Załęże odbędzie się piknik rodzinny z gigantami. Impreza taka kulturalno-sportowa, także dla mieszkańców o charakterze piknikowym. Oprócz tego dzień później w niedzielę na osiedlu Miłocin Dzień Mamy i Dziecka, także piknik rodzinny właśnie z okazji tych dwóch świąt.
Bo przypominamy, już w poniedziałek, dwudziestego szóstego maja, dzień mamy właśnie.
Tych dwóch świąt. Tak, właśnie do tego święta coraz bardziej zbliży, zbliżamy się wielkimi krokami i, i z tej okazji właśnie taki już pierwszy piknik. Po nim oczywiście nastąpi szereg innych imprez, zwłaszcza koncertów dla mamy w wykonaniu uczestników zajęć Rzeszowskiego Domu Kultury, ale właśnie zaczynamy plenerowo w tę niedzielę, więc oczywiście zapraszamy na stronę internetową Rzeszowskiego Domu Kultury, tam szczegółowy harmonogram i wszystkie detale dotyczące tych wspomnianych wydarzeń.
Tylko tutaj pojawia się pytanie, Czy żeby wziąć udział w tych imprezach, o których wspomniałeś, trzeba wcześniej, nie wiem, zapisać się? Rozumiem, że te imprezy są bezpłatne, ale może jest jakieś ścisłe zarachowanie członków imprez.
Jeżeli chodzi o nasze imprezy plenerowe, piknikowe, oczywiście wstęp jest bezpłatny, nie ma żadnych zapisów. Te imprezy realizowane są na takich dużych przestrzeniach zielonych, gdzie oczywiście rozmiar tej przestrzeni nie jest żadną barierą, więc w tym wypadku imprezy w pełni otwarte dla wszystkich bez względu na wiek. Jeżeli mowa o zapisach, poza tymi wspomnianymi imprezami piknikowymi, dwie nowości, dwa spacery ekologiczne. Będą to spacery ekologiczne, które są taką zapowiedzią naszego festiwalu Reggae nad Wisłokiem Gramy dla Klimatu, więc takiego ekologicznego festiwalu muzycznego, który odbędzie się w przyszłym tygodniu. Ale zanim ten festiwal, dwa spacery, na które wyruszymy z, ze Stowarzyszeniem Ekoskop oraz z Fundacją Będzie Dziko. Pierwszy spacer pod tytułem Tajemnice rezerwatu Lisia Góra. Będzie to taki zielony spacer ekologiczny właśnie po terenie Lisiej Góry. Poznamy ten rezerwat. To właśnie Stowarzyszenie Ekoskop będzie odpowiadać za tą część spacerów. Drugi spacer pod tytułem Spacer śladem drzew pomnikowych. To będzie ekologiczny spacer o takim charakterze historycznym nieco, gdzie poznamy historię niektórych drzew i konteksty historyczne z nimi związane. Tutaj Fundacja Będzie Dziko. Oba spacery odbędą się w niedzielę. Szczegóły na stronie internetowej Rzeszowskiego Domu Kultury. Tam są podane numery telefonów, gdzie można dokonać zapisów, a zapisy są prowadzone, ponieważ tutaj jest ograniczona liczba miejsc. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie odbyciem takich spacerów rodzinnych albo z przyjaciółmi w niedzielę, zapraszam na stronę Rzeszowskiego Domu Kultury. Tam wszystkie szczegóły można znaleźć.
Muszę przyznać, że mam trzy zaprzyjaźnione drzewa pomnikowe i zastanawiam się, czy ten spacer będzie również dotyczył tych drzew. Jedno na pewno, bo to jest nasz ukochany platan, chyba jedyny w Rzeszowie, chociaż mogę się mylić, bo możliwe, że gdzieś jeszcze posadzono platan, ale ten nasz słynny, historyczny platan przy ulicy Zamkowej, ale są niedaleko ulicy Zamkowej jeszcze dwa przepiękne pomnikowe drzewa i to jest po pierwsze dąb, a po drugie przepiękne, troszkę już może spróchniałe, ale przepiękne stare drzewo. No i teraz tutaj wypadła mi <laughs> nazwa moje ukochane lipa. O, przepiękna lipa. I to nie jest ta lipa Kochanowskiego, tylko moja.
Myślę, że te drzewa mogą się tam znaleźć. Wspomniane lokalizacje będą uwzględnione w tej trasie. Ona się rozpocznie w Rzeszowskim Domu Kultury filia Dąbrowskiego przy ulicy Dąbrowskiego siedemnaście. Następnie Uczestnicy wydarzenia wyruszą w kierunku centrum Rzeszowa, tam właśnie odwiedzając no, takie bardziej znaczące drzewa, które mają ten wspomniany kontekst historyczny, jakąś opowieść, która jest z nimi związana. Myślę, że bardzo interesujące dwa spacery, można wybierać tematykę, lokalizację. Pierwszy spacer, czyli Tajemnice rezerwatu Lisia Góra, wiadomo, Lisia Góra, miejsce szczególnie uczęszczane przez mieszkańców, zwłaszcza w okresie wiosennym i, i letnim. Tam y, myślę, że poznamy też ciekawe historie. Nie tylko y, te rzeszowskie drzewa mają swoją historię, także rezerwat przyrody, który no, obecny jest tutaj w Rzeszowie bardzo długo i Stowarzyszenie Ekoskop działa tam od wielu, wielu lat, realizują tam różne akcje, także z nami, więc myślę, że będzie można poznać ten profil działalności stowarzyszenia, przy okazji dowiadując się o wielu ciekawych faktach historycznych.
Rzeszowianie kochają swoją Lisią Górę, ale wiem również, że, i nie wiem, czy Państwo wszyscy słyszeli o tym, że Rzeszów stara się o miano Europejskiej Stolicy Sportu. Nie udało nam się być Europejską Stolicą Kultury, ale mamy szansę być Europejską Stolicą Sportu i Rzeszowski Dom Kultury postanowił dołączyć swoją cegiełkę w tym staraniu.
Tak, jak najbardziej jako miejska instytucja także włączyliśmy się w tą kampanię, bo tak to trzeba nazwać. W tej chwili trwa bardzo, bardzo szeroko zakrojona kampania y, społeczna, y, taka, która pokazuje, jakim potencjałem sportowym dysponuje nasze miasto. To wydarzenie, które realizuje Rzeszowski Dom Kultury, jest współorganizowane z Rzeszowskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Odbędzie się ono w hali Podpromie i będzie nosiło nazwę Energy Fitness Fest. To jest absolutna nowość na mapie wydarzeń rzeszowskich. Będzie to wydarzenie rekreacyjno-sportowe, ale także mocno nawiązujące do promowania zdrowego stylu życia i rozwoju osobistego. Wydarzenie będzie składać się z takich czterech oddzielnych części. Będzie maraton fitness z gwiazdami, będą targi Fit Style and Beauty Fair. Oprócz tego workshopy poświęcone kształtowaniu sylwetki, nawykom dietetycznym i panel dietetyczny, który będzie y, też takim wydarzeniem otwartym. Y, Tutaj niektóre punkty programu oczywiście wymagają wcześniejszych zapisów, zwłaszcza nasze warsztaty, workshopy oraz maraton fitness z gwiazdami, na który niestety już nie ma wolnych miejsc. Bardzo szybko się rozeszły, ponieważ jest bezpłatny, y, ale można uczestniczyć w tym wydarzeniu od godziny dziesiątej do osiemnastej. Zapraszamy do hali Podpromie, gdzie właśnie targi Fit Style and Beauty Fair otwarte dla wszystkich mieszkańców, mieszkanek. Także myślę ten panel dyskusyjny, który będzie dotyczył insulinoodporności, insulinooporności Hashimoto i innych zaburzeń z tym związanych. Myślę, że to będzie bardzo interesujące. A jeżeli nie udało się zapisać na maraton fitness z gwiazdami, oczywiście można w formie widza zobaczyć ten maraton. Będziemy gościć wielu znakomitych sportowców, trenerów, tancerzy, znanych między innymi z mediów społecznościowych, różnych programów typu talent show i mistrzostw sportowych, więc bardzo, bardzo takie szerokie spektrum specjalistów w zakresie tańca, zdrowego stylu życia i, i właśnie rozwoju osobistego.
Ciekawe, czy będą nasze mistrzynie siatkarki, z których jesteśmy tacy dumni. Przed wejściem do studia to już na koniec wspomniałeś o swoim lęku związanym z tym, że niektóre wydarzenia będą miały miejsce w czasie ciszy wyborczej, bo przecież za tydzień, w przyszłym tygodniu pierwszego czerwca, druga tura wyborów prezydenckich. No to pewnie musimy z takim apelem tutaj wyjść do państwa, żeby mimo wszystko nie wykorzystali państwo koncertów do tego, aby prezentować jakieś swoje poglądy wyborcze, polityczne, no bo to przecież Rzeszowski Dom Kultury i nie można robić kłopotu Rzeszowskiemu Domowi Kultury.
Tak, oczywiście ten apel jest czymś bardzo ważnym, przyłączamy się do niego jako Rzeszowski Dom Kultury. Zależy nam na tym, aby imprezy odbywały się w sposób bezpieczny, żeby były atrakcyjne i przede wszystkim ogólnodostępne dla wszystkich mieszkańców. Staramy się dokładać wszelkich starań, żeby każdego roku nasz program był atrakcyjniejszy, a wydarzenia właśnie zachęcały do udziału jak najszerszą rzeszę mieszkańców, zarówno dzieci i młodzież, jak i osoby dorosłe i seniorów. Jesteśmy dla wszystkich mieszkańców bez wyjątku.
I my to zauważamy. Daniel Czarnota, rzecznik Rzeszowskiego Domu Kultury, był dziś gościem magazynu Tu i Teraz. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję i serdecznie zapraszam na nasze wydarzenia.